Siemaneczko, jesteśmy na łowisku Carp Lake Chociwel. Zestawy rozstawione. Tam obozowisko też rozbite już. Czekamy na pierwsze branie. Może od godziny zestawy w wodzie już są. No godzinę, może chwilkę dłużej. Tak wygląda woda. Tutaj pomościk elegancki. Miejsca do obławiania bardzo dużo. Dobra, trzeba troszkę paszy zrobić. O, tak to wygląda. Miks kulek własnej roboty plus konopia, kukurydza i orzech tygrysi.
Ocean.
Nie, to nie tego, on nie ma TikToka. Kulki. Niepokoi mnie to bardzo, że jest taka cisza.
Nie,
Wiem, że no pogoda, może jutro, może dopiero w sobotę, nie wiem. Bo jest, wiesz, zmiana pogody znowu, nie było zimno, teraz na cieplej się robi, więc zobaczymy. Albo zaczną, albo zaczną dopiero w niedzielę, jak będziemy wyjeżdżać.
Po przewiezieniu zestawu jednego pod same trzciny, około 80 cm głębokości, ponieważ nie ma efektów ze środka wody, po 5 minutach od wywózki następuje pierwsze branie i taki oto pełnołuskacz się melduje. Jeszcze nie ważyliśmy, myślę tak z 5, może 6 kg, ale ładna, zdrowa, piękna rybka. Na popka truskawkę, nęcone kulkami własnej roboty i ziarnami od ziarna karpiowe z Facebooka. Taka bestyjka. Mamy kolejną rybę. Znowu na irki wędce z głębokości 1,6, 1,7 metra. Piękny pełnołuski, 12,5 kg. Wyglądał na 15, ale zważyliśmy i... Ale przepiękna ryba.
Pokaż, bo ja naleję jeszcze wody. Dobra, chyba się uspokoił. Spróbuję go podnieść.
No spróbuj. O, piękny.
Na żarty.
Piękniuśki. Mamy kolejne branie. Znowu spod trzcin. O ile się nie mylę.
Płytka.
Tak, tylko tu jest chyba orzeszek tygrysi podbity kukurydzą. Tylko te wędki były przekładane, więc nie jestem pewien. No, powiem ci tak.
Tak jak tamten mój.
Albo wszedł trochę w trzciny i dlatego, bo muruje całkiem, całkiem. Ale ewidentnie nie, poszedł w bok i na wodę. To nie jest w trzcinach, czyli po prostu stawia opór. Oczywiście.
Nie, chyba się chyba utopił. Tak?
Czekaj, ja się tu przesunę.
Stój. Całkiem ładnie.
Słuchaj, to bardziej dziesiątka, jedenastka.
Całkiem ładnie. No, w sensie całkiem ładnie. Tu siedzi 11, 12 jest.
No nie. Tak.
O!
Siedzi.
Uff. Umęczył mnie. Kolejne branie spod trzcin na zestaw Dirik na fluorokarbonie. Orzeszek tygrysi waniliowy od ziarna karpiowe podbity sztuczną kukurydzą. I melduje się taki piękny łuskacz. 14,5 kilo. Piękna ryba. Kolejne branie, piąte. Również spod trzcin. Zestaw Dirik na fluorokarbonie i popek 15 truskawka.
Dumbbells.
A nie, kłamie, dumbbells, no.
Którego nie sprawdziłam.
Tak, dumbbells.
Donald.
Donald, tak. Na Donaldziku. Ale rola była piękna, mimo że przy trzcinach. Wyszedłem z namiotu za potrzebą. Mówię, szkoda, coś długo nic Nie brało jej.
Będzie trzęsawka na filmie, bo mi zimno.
Tak?
<laughs> Jest, wieje.
A nie. Nie, no wieje, ale ten taki cieplejszy, mówię.
Czekaj, pauzę.
Cieplej niż było.
Czekaj, pauzę zrobię, zapnę się.
To weź pauzę, zapnij się i zaraz dogrywkę. Wow, tu jest, pod pomostem.
Wow! On jest...
Daj mi podbierek.
Tobie?
Tak. Tak, tu.
Tu cześć.
To podnieś go do góry.
Trzymasz?
Tak, trzymam.
Uciekam.
Ops.
Jak nie patrzysz na mnie, to możesz włączyć światło sobie.
A mam włączony. Pełno łuski znowu? No ale też taka piątka, szóstka. Nie, ty o, większy trochę. Naprawdę <laughs> tak ci zimno?
Tak.
Chyba żeś nasiedziała się w tym nagrzanym namiocie.
Chyba ty. Nie, to samo.
No taka siódemka myślę może będzie. Ale większy niż ten poprzedni. Chodź tu. O, sam skoczył. Nie.
Tak.
Tak?
Tak.
Tak. Dobra.
Dobra, ja nie podchodzę bliżej, weź tam ogarnij go.
Okej. Ładny, ponad dyszkę myślę, że ma. Piękny, ole, złota rybka. Patrzcie. Elegancko. Także już jesteśmy zadowoleni. 5 rybek od godziny 12, myślę, zestawy w wodzie. Także jest elegancko. Szósta rybka. Też z podcinek, tym razem na własnej roboty kule 24. Truskawka. O, ale piękny. Tak myślę, z 8 kilo może będzie miał, zaraz zważymy. Tym razem to Iśki ryba, na jej kija jej złowiona, ale jej zimno, <laughs> więc ja ją prezentuję. Szósta już, od 12 godziny. Praktycznie jedna po drugiej wzięła, nie? Ta poprzednia na mojej wędce i po 10 minutach dosłownie, może nawet nie. Nawet wywieźć nie zdążyłem tamtej wędki. Także przepiękna.
Co jest?
Tego lasu nie mają. Tego lasu to podbieraka tylko no i wypłynął i zobaczył to.
No trzy razy, kurwa.
Pierdolę.
No i ten też nie ma łuski.
No mówię, że właśnie jak zawsze szedł, to on tu był. Wrócił się tu rozchwytać nie mógł. A nie, tamten nie miał łuski nic. No, no koleżko, czy to już? Dobra.
No musisz mu dać powietrza.
No próbuję go właśnie, żeby mordę wychylił. No. Jest!
Nie?
Tutaj troszkę mnie poniosło, bo dawno nie widziałem tak pięknego karpia.
Ty, ole. Czyli jakiś złocist.
Ty, na ten, zobacz, na ten. Na... O kurwa.
<laughs>
Ja cię kręcę, ale piękny, co?
O, chuja.
Nie! 15 max.
Ile?
15,5. Tak, minus 1,5, 17. 15,5 kilo.
Kolor ma złoty, kurwa. No, przepiękny.
O. Ach.
Walczył?
Walczył, no pod brzegiem tragedia była, powiem Ci, z 10 minut go męczyłem pod pomostem.
No, pod pomostem, kurwa.
Kolejna rybka. Carp Lake Chociwel. 15,5 kilo pełnołuski. Akurat przyjechał Bartek, właściciel. Także widzi, co tu ma, wie, co tu ma. Amura też widzieliśmy, pływał to nam ładnie pod pomostem.
Tam pod brzegiem na tego została
Ładny amur?
Ładny, no.
laska, ale tam petarda jebała ryby.
Tak metrówka spokojnie była, nie? Także na filmikach obserwujcie, czekajcie, będziemy tu na majówkę jeszcze, na Boże Ciało.
I teraz no, taki metrowy amur.
W filmikach jest numer do rezerwacji do Bartka.
No.
Zapraszamy.
Dzwońcie i po takie bestie.
Gdybyśmy sobie
15,5 kilo złota rybka.
zawsze przyjechać i tego.
Kurwa, na którego
Idź po dziadka. Ole pięknie.
Poszedł.
Siema, my już spakowani. 3 doby za nami. 20 parę ryb wyjętych, największe 15,5 kilo. Niestety ryby przestały współpracować, ponieważ fala zaczęła wiać w drugą stronę. Najpierw mieliśmy wiatr w zatokę, a potem od wczoraj wiatr wywiewa wodę z zatoki i niestety no, zaczęli łowić sąsiedzi. Bo dwójka, trójka, czwórka zaczęły im brać ryby. Nam przestały, także dzisiaj bez pika żadnego niestety. W nocy Robertowi udało się złowić jeszcze, dołowić jedną rybę. Także to na tyle. Bardzo fajne miejsce, bardzo fajne łowisko. Carp Lake Chociwel. Także zapraszam do obserwacji i widzimy się na tym samym stanowisku na majówkę. Cześć.